W końcu udało mi się odnaleźć kogoś, kogo znam na tym księżycu. Jestem dalej uwięziony, słuchajcie, po poprzednim odcinku okazuje się, że kosmici znowu mnie porywają i cały czas jestem związany z tym więzieniem. Słuchajcie, teraz jest taki deal. Zostawiacie łapkę w górę, a ja wam pokazuję, co cały czas na mnie patrzy. Cały czas na mnie e, po prostu ma swoje te ślepia i oczywiście zostawiajcie łapkę w, łapkę w górę. E, Dobijmy pod tym odcinkiem siedem tysięcy łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się uda. I słuchajcie, coraz ze mną jest gorzej. Coraz więcej mam tych zielonych kropek, więc sami widzicie na twarzy, na brzuchu, na łapkach. No jest słabo. Dobra, moi drodzy, łapka zostawiona, więc zobaczcie. Kto to jest? Ten kosmita. Cały czas się na mnie lampi. Zobacz na niego, zobacz. Kosmita, ja chcę wyjść stąd. Weź ty mnie stąd wypuść. I patrz, jeszcze głową kiwa. No co za gość, normalnie ja nie mogę w to uwierzyć. Co ja mam w tym momencie robić sam w tym księżycu? Nieważne, wiecie co? Patrz. I cały czas się lampi, no nie mogę w to. Moi drodzy, jak sądzicie? Wydaje wam się, że może mi się udać wyjść stąd? Nie wiem, SmileSlow jest razem ze mną tutaj na księżycu. Więc jak widzicie, naprawdę, naprawdę jest to git akcja, że po prostu nie jestem sam. E, wiem, że on się ukrywa, ale moi drodzy, e, mam nadzieję, że uda nam się stąd nawiać, więc trzymajcie kciuki, e, oczywiście w górę, napiszcie w komentarzu, słuchajcie, księżyc. Bardzo zależy mi na tym, żebyście napisali w komentarzu księżyc, ale nie wiem, ja muszę się stąd jakoś wydostać, tylko ten kosmita cały czas na mnie patrzy. Dobra, może tutaj nie będzie mnie widział. O, nie widzi mnie! Kurczę, ja bym to rozwalił, te kraty czy coś w tym stylu. Nie mam pojęcia. Wiecie co, może chwileczkę poczekam po prostu, co z nim będzie. Eee, o. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ wbijamy sześćset tysięcy subskrypcji i mam nadzieję, że macie zaznaczony dzwonek. Nice, kosmita się schował. Kozacko. W takim razie, no nie wiem, ja muszę się jakoś stąd wydostawać pomalutku.
Halo, matruner!
O, o kto? S- Smile? Co? O, znowu mnie uratujesz, stary, bo dawaj, dawaj!
To ja tak, znowu przyszedłem uratować ciebie!
Rozwalaj to, stary.
Uwięził ciebie <laughs> po raz kolejny, no rozwalam.
Ale mam farty znowu.
A poczekaj, łap kilofa, rzucam tobie. Łap go.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie!
O nie, odbija się od krat, nie, on nie przeleci przez kratę, czekaj, przez dziurkę spróbuję.
Czekaj, nie damy rady.
Uwaga, teraz łap. No, złap to!
Nie leci, stary, przez te dziurki nie działa.
Czekaj, a łap chleb, może chleb przejdzie. Też nie? Nic przez te kraty nie przychodzi.
Czekaj, nie.
Łap mieczyk, mam zaklęty.
A czekaj, a tutaj na rogu, na rogu spróbuj, może na rogu bardziej.
Nic nie wlatuje. Czekaj, rozwalmy to.
Nie.
Albo kopmy się dołem, to będzie jeszcze trzysta I Q lepiej.
Dawaj, dołem będzie trochę szybciej, no.
Zamiast niszczyć, bo te kraty są bardzo mocne, nie? Już zaraz będę u ciebie. Kopię te bloki, które też są cienkie, ciężkie.
Dawaj jeszcze troszeczkę, troszeczkę, stary. Musimy stąd zwiewać jak najszybciej. Ja już mam dość, mam dość.
No tylko zwiewać, ta energia ciebie trzyma.
O, okej, okej, chyba dam radę.
Nawet nie masz zielonego pojęcia, co się z tobą może dziać. Spójrz na siebie, jak wyglądasz.
No właśnie, te zielone kropki.
Ło!
Nawet nie wiem. Wow, tu jest...
Oni potrzebowali tą bazę.
Patrz!
Wow.
No to wcześniej też się wykopałem do tego. Kosmici, wyobraź sobie, że stoją pod tobą i też cię obserwują z tego dołu.
Ja o tym nie wiedziałem. Nie gadaj.
Czaisz? On nawet był tu w nocy, jak stałeś, cały czas byłeś uwięziony przez kilka dni.
Nie.
Oni tu stoją i też cię obserwują. Z góry, z lewej, z prawej, od dołu. No wszędzie oni są, no.
Co... Co za psycho kosmici.
Ta wioska jest...
Nie, stary, uciekamy stąd.
No.
Nie mam zamiaru więcej dłużej tutaj siedzieć na tym księżycu, powiem ci szczerze chyba.
Ty lepiej spójrz na swoją twarz, bo masz coraz więcej zielonych kropek. Ja nie chcę, żebyś odszedł.
Nie, faktycznie.
Ja już to przeżywałem z moim kolegą aureoksem.
Faktycznie.
No. Ja nie chcę, żeby to z tobą było.
Coraz więcej kropek, coraz więcej zielonego, stary. Powiedz mi, jakie będą następstwa tego wszystkiego? Czy ja się zamienię na zielono?
Ej, dlaczego my w ogóle tu stoimy i gadamy zamiast uciekać?
Dobra, idziemy.
A, nogi za pas, szybko, rura!
Czemu nie zobaczyłeś, gdzie są kosmici?
Uciekaj.
My nawet nie wiemy, gdzie oni są, mogą być tutaj gdzieś obok.
Nie. Dobra, nie przejmuj się, po prostu ucieknijmy.
Stary.
Ja nie chcę tego przeżywać znowu. aureoks też się zamienił i wiesz co? Stał się przywódcą kosmitów. Ześwirował.
O kurczę, lol.
I zaczął gadać takie rzeczy, że nawet y, nie śnisz sobie o takich. No też mi robił takie wiele rzeczy i, i kosmitów. No wszystko to jest dziwne. Najlepiej...
Ty, a co to jest za budynek? Co to jest za miejsce tutaj? Patrz, Jezuniu.
Nie wiem, czy tu coś zrobimy. Spróbujmy może cię odmienić.
Dobra, może lepiej nie wchodźmy.
Albo wskocz do tego zielonego czegoś. Nie wiem jak to. Czy co to, to jest?
Myślisz, że to dobry pomysł? Bo raz wskakiwałem, to mnie...
Nie, czy to jest zielone, to jakieś takie brązowe? Może to ci odmieni?
Mam ci zaufać, stary? Nie wiem, ludzie mi pisali w poprzednim odcinku, że można ci ufać, więc my się już znamy, już mi pomogłeś.
Nie, to lepiej nie wskocz, to nie lepiej nie wskocz, to lepiej nie, nie ma co ryzykować.
Nie. A, że zrzekło się! Dobra.
Nie, nie wskakuj, nie matruner!
Ty!
Nie chcę cię stracić!
Ej! Nic mi nie jest.
Żartowałem. Co?
Nic mi nie jest, stary.
Ale dalej masz zielone kropki.
No dalej mam, ale co myślałeś, że to zejdzie? Zmyje się?
A skup się na mnie.
Nie.
Czekaj, zobaczę na twoją twarz.
No.
Ojeju, masz to koło oka, z prawej, z lewej, koło buzi.
Nie, faktycznie.
Nawet na języku ci prawie wyskoczyło. Mamy problem.
Nie, stary, nie, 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 nie. Odmieniamy. Szukamy aureoksa, musimy mi odmienić.
Może, ej, wiesz, bo oni takim ściągają, takim um, jakby urządzeniem, narzędziem. Może ja bym to ściągnął tobie kilofem.
No.
Daj raz cię walnę tym kilofem w twarz. Czy to?
Myślisz, że to dobry pomysł? No dobra, dawaj.
Nie wiem, spróbujmy. Ściągnęło się?
Ła! Ła!
Pokaż teraz.
I co?
Nie, to nie działa, dalej masz te zielone kropki.
Chciałeś mi kilofem ściągnąć zielone kropki z kosmitów?
A, <laughs> czekajmy stąd.
Nie! To tak nie działa na stówę. To musisz mieć aureoksa, który on musi...
Ale oni mają takie narzędzie i oni ściągają taką skórę. Mi ściągali tą skórę. No.
Aha.
I, więc tobie też mogą to ściągnąć.
O fu.
aureoks to ma narzędzie, ja tego nie mam właśnie.
Nie.
Tu ja byłem więziony.
Co to jest?
Tu na, na ścianie, spójrz. Oni mnie tu trzymali kiedyś.
He.
aureoks był w mojej głowie, gadał mi takie rzeczy, że ojeju, nie, nawet nie pytaj.
Ty, no to mo moje, słuchaj, tam miejscówka, w którym ja jestem uwięziony, chyba jest znacznie większa, więc chyba miałeś bardziej przegrane.
Ta, tam, tam to masz tyle kratów.
Uuu.
Chodź, chodź matruner za mną, uciekamy stąd, spróbujmy jeszcze raz.
Dawaj, dawaj. Wow!
Co to było?
Stary!
Jakoś, co, ej, jakaś energia?
Co? Gdzie? No, stary, nie wiem.
Widziałeś to?
No widziałem. Może...
E, Zwiewajmy stąd, chodź, chodź, Matruner.
Smile, ja tego nie zrobię, ja tego nie zrobię. Ja nie wyjdę za tą zieloną linię, nie ma takiej opcji, rozumiesz?
Czemu? Dlaczego?
Stary, stary, ja przecież ostatnio już uciekaliśmy, teleportowało mnie prosto do więzienia. I od razu kosmici się pojawili.
Ty czujesz tą energię, przyznaj się, że czujesz to w środku.
No, no właśnie czuję coś takiego, że na, pa- na bank mnie coś zacznie, nie wiem, cofać.
O nie, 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 tylko nie to, widzowie, nie, nie.
Nie! Patrz!
Jak ja stracę Matrunera.
Smile, ja tylko tu podchodzę i czuję. O nie! Nie, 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 nie. Dalej nie, nie idę, stary. Nie ma opcji.
Nie, nie, nie mogę cię stracić, ziom, no. Już za wiele. Chodź po prostu na ziemię, nawet nie wiem jak. Wiesz, próbowałem wszystkiego, wybudowałem schodki tam wysoko, próbowałem się dostać, skakałem, latałem. Wszystkiego próbowałem. Nie da rady nawet polecieć do tego kosmosu.
Właśnie widzę, że tam są schodki zbudowane. To to twoje schodki zbudowane tam po lewej stronie?
Tak, najwyżej.
I ty chciałeś się zbudować aż do ziemi tymi schodami?
Dobra. No tak, no wszystkiego próbowałem. Ty, to, to jest śmieszne? To nie jest śmieszne.
Smile, przecież ja rakietą leciałem kilka dni, a ty chcesz w, w jeden dzień na jednym odcinku wybudować wejście do, na ziemię? No stary.
Ej, dobra, to nie jest pora na śmiech. Co się śmiejesz z moich schodków? Widzowie, ładne schodki, nie?
A ty się śmiejesz z moich kropek zielonych. To nie jest śmieszne, stary. Ludzie mi pisali, że...
Ej, zobaczcie, jakie schodki mam.
że...
To na ziemi, no.
Zobacz. I on chciał zbudować na ziemię przejście.
<laughs> On, on leciał rakietą kilka dni.
Nie, nie mogę. No dobra.
No weź, dobra, skupmy się może.
Stary, skup się właśnie, skup się.
Chodź.
Mów, gdzie idziemy teraz.
Dobra, myślę, myślę teraz, jakby ci odmienić. aureoks robił takie jakieś oczyszczenia czasami. Nie, to jest ten sam materiał, kolejne pomieszczenie. Szukamy narzędzia.
No.
Ty weź się rozglądaj, czy tu nie ma kosmite, kosmitów, a ja będę chodził po tych pomieszczeniach i sprawdzał, czy jest to narzędzie.
Dobra.
To, to nie, pójdę do tego.
Okej, jak na razie jest czysto. Raportuję, że jest czysto. Nic nie widać.
Dobrze, czekaj, wejdę tutaj. Tu są te skrzynki. One prawdopodobnie puste.
Hmm.
Nie, nic tutaj nie ma.
Dobra, ale co? No stary, musimy znaleźć tą... Gdzie ty jesteś? O tutaj, okej, okej.
Tu, tu. Tak, tu jestem.
Jest, stary, kosmita, chowaj się!
O!
Kosmita na dwunastej!
O, tam idzie. Widziałem. No, jest tam.
Jest kosmita na dwunastej, zobacz co on robi.
Komasz.
Cały czas coś tam kombinuje.
Jak on zobaczy znowu, że cię nie ma w środku w więzieniu, no to mamy przypał. Wtedy będzie już na pewno po nas.
Dobra.
Może ta maszyna się odmieni?
Najważniejsze jest to, żeby właśnie nie wchodził do więzienia.
Co?
Najważniejsze jest to, żeby nie wchodził do więzienia, dlatego mamy jeszcze trochę sporo czasu, bo on się jest kawałek od więzienia, więc spoczko. Dawaj, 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 dawaj.
Hmm.
Musimy znaleźć tą, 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 tą całą...
Teraz się zastanawiam. Cały czas, gdzie to by mogło być. <laughs> Mam włócznie. Chyba że to bym spróbował z tym ściągnąć sobie skórę. Ale nie, tu masz takie kropki.
Pokaż, co ty masz za włócznie.
Trzeba było to by coś podać, no.
To...
Panikuję za dużo, bo tu jest kosmita. Jak on zobaczy, jak ja wyglądam, spójrz. Ja byłem cały zielony, matruner. On, ja byłem ich przywódcą, ja mówiłem, kosmitaju jestem, słyszysz, jak ja gadam?
No.
Słyszysz? Prawdziwy przywódca.
<laughs> To śmiesznie.
Kłękacz, już, matruner, kłękacz, albo zawołam go.
I ty byłeś przewódcą kosmitów?
Tak jest, ja udawałem przywódcę kosmitów, zawołam go.
Ty, a czemu nie możesz, a czemu nie możesz być tym przewódcą jeszcze raz i nie wiem...
Kosmitaju, kosmitaju, kosmitaju. No bo już, no bo mi odmienił, ściągnął mi szkółę, już nie mam zielonej szkóły. Wszystko mi ściągnął.
Ale rakiety byśmy mieli, rakiety byśmy mieli, mogli wrócić.
A jakby kto by mnie odmienił wtedy? Jak to już tylko na tym stole można odmienić mnie, a na, a na ziemię nie wiem, czy by mnie odmienili. To tylko tutaj można, bo tu jest taki stół. Ej, dlaczego ja gadam takim głosem kosmita?
<laughs> Właśnie nie wiem.
Ej!
Czekaj, dobra, gdzie jest kosmita?
<laughs> To jest za mocne, za silne.
Gdzie jest kosmita? Może podejdziemy bliżej do niego, może on coś wie, może byśmy go obserwowali, ty.
Obserwowali kosmitę? Oj, nie wiem.
No.
To jest bardzo...
Idzie! Chowaj się, idzie, patrz, tam po lewej stronie.
Gdzie?
Patrz.
Bardzo ryzykowne to jest. No, widzę właśnie po prawej. Przebiega do tej maszyny tam. A on coś... Nie, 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 czekaj. Biegnie do tego pomieszczenia chyba większego, który jest za tym budynkiem. Mamy szansę wejść do maszynowni.
Okej.
Tam jest tyle maszyn. Może tutaj będzie miał U F O, bo tam raz było taki statek, wiesz? Jesteś może głodny?
Statek U F O?
To ci mogę dać chlebek jak coś.
Yy, mam siedem ziemniaczków, ale jestem najedzony jako na razie.
Dobrze, dobrze, to chodź, chodź. Zobaczmy, czy tu nie ma U F O. <laughs> Proszę, proszę, no.
Okej.
Żeby odlecieć albo cokolwiek. Tylko nie być tu.
To są tylko jakieś maszyny, jakieś komputery, nie wiadomo co. Ty patrz, tu jest coś innego.
Wszystko.
Ale nie, to chyba...
Co to jest?
Nie, to jakiś chyba ziemia tylko ta, ta kosmiczna.
Czekaj. Eee, nie, no, to jest ziemia, tu nic nie ma.
Smile! Mamy problem! On tu biegnie!
Jaki?
On tu biegnie! Stary, chowaj się, chowaj się, chowaj się, musimy jakoś ogarnąć tą miejscówkę, tylko nie wiem.
Jak biegnie? O, o!
Wow! Dobra, dobra, dobra.
Cicho teraz, nie ruszaj się.
Cicho.
O, jak mnie zobaczy, to mamy przegibane. Tylko mnie nie może zobaczyć. Ciebie to jeszcze dobra, uwięzi.
On stoi na samym wejściu, poszedł do przodu.
Chodzi coraz bliżej.
Chowaj się, jest strasznie blisko ciebie, ja widzę.
Klęknąłeś?
Widzę, widzę, widzę.
No jestem za maszyną, kryję się.
Musisz być na shifcie.
Rozgląda na lewo i prawo. Nie wiem, czy on tu przyszedł szukać, czy może jakiś materiał wziąć? Ja tylko się rozejrzał.
Okej, poszedł.
Jest, uff.
Poszedł, jesteśmy czyści chyba. Jest bezpiecznie, stary.
O, ale mnie wystraszyłeś, nie? I ten kosmita tak samo. Jeju. Dobrze, to co teraz?
I wydaje mi się, że jest w tym momencie bezpiecznie, dlatego skupmy się jak najszybciej do odnalezienia tego, żeby mnie odczarować, bo ja nie mam zamiaru tutaj więcej być zielonym.
Idziemy, szukamy tego? Jakie czary? To jest narzędzie, a nie czary.
No nie wiem, jak to, co to jest. Pierwszy raz w życiu to widzę, stary.
Hokus pokus. Wiesz co? Możemy zaryzykować teraz. Iść po prostu za nim. On wie, gdzie jest to narzędzie. On to trzyma gdzieś i jakbyśmy go teraz obserwowali dokładnie, uważnie, to może nas doprowadzić do tego. I wtedy weźmiemy to, spróbujemy cię odmienić, uciekniemy, ściągniemy tą energię z ciebie jakoś, uciekniemy, tylko musimy też uważać na predatorów, którzy są też poza tą wioską, czyli drugie istoty, coś innego, coś, co nie chciałbyś zobaczyć.
To jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobry. Ja z chęcią bym... Co?
Więc no wymyślimy.
Nie wierzę. Naprawdę predatorzy, jak to brzmi nawet. Nie, ja się boję, stary.
Jeszcze jest aureoks, który nam może pomóc i w tej wiosce znajduje się też prawdopodobnie Karton Dog i Karton Cat, moi przyjaciele. Siren Head. Więc nie jesteśmy sami, nie jesteśmy sami.
A, to...
Najlepiej, wiesz co, jakbyśmy polecieli z całą rodzinką, wszyscy razem, na ziemię. I to byłoby takie piękne, ja się do tego nie mogę doczekać. To jest moje największe marzenie, abyś ty, ja, aureoks, Siren Head, Karton Dog, Cat, wszyscy, czaisz, tak jak rodzinka? Prawdziwa?
No rozumiem, rozumiem, ale wiesz...
Family?
No.
Rozumiem, jesteśmy rodzinką i ty jesteś rodzinką z całymi ziomkami swoimi.
Ej, ej, słuchajcie, bo się patrzą!
Oni cały, on cały czas tam chodzi, nie wiem, chciałem, nie chciałem ci przerywać, ale zobacz. On wskakiwał tam do środka przez szybę i znowu teraz ucieka w lewą stronę. Może podejdziemy bliżej niego, co ty na to?
Co? No pa, pa, patrzmy, patrzmy wtedy, gdzie on idzie i za nim.
Dawaj, patrz, patrz.
A, okej, on wchodzi do pomieszczeń, w których tam dużo się dzieje. Ja zostałem oficjalnie kosmitą. Tam raczej bym nie wchodził, no ale co, ryzyko.
O nie, on mnie, on mnie ostatnio tam prowadził.
Na plecach ma też miecz taki.
On mnie tam ostatnio prowadził, ja już tam byłem.
Tam nie jest za dobrze. No to co, nie wiem, wchodzimy, biegamy?
Nie jest.
Dobra, ryzyk. No co nam zostało?
Dawaj, lecimy, lecimy.
Musimy cię odmienić jakoś, nie?
No musimy coś zrobić, bo, bo inaczej później będzie za późno.
Szukajmy to narzędzie to. Ja ci wydłubię te kropki, zobaczysz, ja dam radę, tylko żebym miał to narzędzie. Bo ja ani kilofem, ani mieczykiem, ani włócznią tego nie zrobię, wiesz? No, ja bym potrzebował takie, oni mają małe, takie ząbki białe i to może ściągnąć tym narzędziem.
Okej, no to...
To co, wchodzimy. Ty może pierwszy, bo ja się boję.
Wbijamy tam? Dobra, wbijamy, okej. Ostatnio jak tutaj byłem, to nie było...
Jak ciebie zobaczę, to jeszcze będzie nic. Lepiej, żeby mnie nie zobaczył. Ja się rozglądam tutaj na zewnątrz, a ty weź, już mów.
Wow!
Jest tam, czy nie?
Jestem, jestem, jestem!
Ale...
Stary... Co jest?
O, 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 ale...
Co jest?
O, on stoi! Widzi mnie! Pa, pa, patrzy się na, na mnie!
O, o, nie! To stary, on mnie goni! Nie wiem, co robić?
No to mamy już!
Co ro... Co robimy?
Mam, mam mieczyk, no ja się nie mogę ruszyć. On mnie może pokonać, o patrz jak on jest wkurzony. Zobaczył mnie! Zobaczył, że jestem normalny.
Czekaj, muszę to zobaczyć.
O nie! Tylko nie to, matruner! Matruner!
O! Panie kosmito!
Matruner!
Spokojnie, spokojnie! Nic nie robimy! Wow! Oj, ej, on mnie kopie! Stary...
No co teraz możemy? Ej, on ma ten mieczyk, na hita nas ściągnie. Pokazuje, żebyśmy weszli.
O nie.
Uciekamy czy nie? Może spróbuj ty pierwszy uciec, a ja w prawo pobiegnę, a ty w lewo. To?
Dobra, dobra.
Trzy, dwa, jeden, go! Teraz dawaj, dawaj, dawaj!
Wow! Wow, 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 wow.
Uciekam w tą rurę!
Ej, on...
Uciekaj tam! Uciekaj, matruner, jak najdalej!
Stary...
Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Patrzy, biegnie za mną chyba! O nie!
Ja biegnę na środek! O, nie, nie wie kogo wybrać, się patrzy na lewo i prawo, ty!
Co to jest? O nie, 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 nie.
Dobra, rura, rura, jak najszybciej ja tymi małymi nóżkami <laughs> tak przebieram!
O nie.
Ziu, ziu, ziu!
Wow! To ta energia!
Piąty bieg wrzucam!
Poczułem ją! Nie, kosmita!
Szósty bieg! Szósty... Co? Co jest? Też mnie ściągnął!
Mówiłem, mówiłem, że to nie był dobry pomysł.
Nie. <laughs>
Mówiłem, że to nie był dobry pomysł uciekać.
To wszystko przez ciebie, matruner.
Ale co przeze mnie?
O.
To, to nie moja wina, że jestem, zaczynam być zielony. Patrz, on ma tą pałkę, ten miecz taki zielony, świecący.
Dobra, no już przepraszam, no nie, to nie, to, to nie jest twoja wina, jestem wkurzony. Wszystko przez tych kosmitów i Auro, Auro, no aureoks też się zmienił, no nie wiem już kogo to wina.
Co teraz? On każe nam wejść.
Smileslow, wchodzimy chyba. Dawaj.
Nie możemy inaczej tu zrobić.
Musimy wykonywać ich polecenia, bo ja już jestem, mam doświadczenie z tym, więc y, powiem ci lepiej.
Doświadczenie? <laughs> Tak, w słuchaniu go masz doświadczenie, bo ty słuchasz kosmitaju, to zaraz się staniesz jak oni, wtedy będziemy gadać.
Chodź.
Ty będziesz gadał jak te kosmitają ciały.
Chodź, chodź.
Dobra, wejdźmy, nie wiem co nam chce pokazać. Żeby tylko mnie nie zamienił, proszę.
Jestem. Jeny, co tu się dzieje?
Ej, matruner, umówmy się tak po cichutku, nie? Jak będzie mi coś robił, będę miał zielony kolor, to weź mnie spróbuj uratuj, wiesz? Będziesz go nawalał czy coś?
Dobra, ale ja nie wiem co, gdzie.
Ta.
Może do Auroxa będziemy musieli się odezwać. Patrz co ten kosmita on robi, cały czas biega jakiś poddenerwowany.
Nie wiem, co teraz?
Ty, ej, on każe nam...
No zdenerwowany, bo mnie zobaczył, że jestem normalny, nie mam żadnego koloru. I on to zobaczył pierwszy raz, wiesz? A byłem ich przywódcą.
Smile!
Kośmitaju, rozkazuję ci ściać!
Uważaj.
Ja jestem prawdziwy. Czekaj, może będę udawał. Przywódco Kośmitaju! I... Nie. Ja jestem przywódcą Kośmitaju!
Ej, on miecz wy... Przestań, on miecz wyciągnął!
Klękać ci!
Przestań! Nie, może tego nie rób.
Rozkazuję ci klękać! To ja być twój przywódca! Słyszysz mnie? Nie, on się na to nie nabierze.
Co tu się dzieje?
On widzi, że jestem normalny.
Ej, on cię uderza.
Co ja próbuję? No i mnie wciągnął, widzisz? Matruner oczyszczenie mi chce zrobić.
Nie.
A to jest tylko przygotowanie do zmiany w kosmitaju.
I co teraz, ja mam tam wejść? Nie. Oni oszaleli na punkcie tych, tych przemian.
Pod, podłącza wszystko. Teraz z tej, z tej...
Co tu się dzieje? Ej, co ja mam robić? Bo ja jestem jeszcze wolny, on mi nic nie kazał robić. O nie.
No nie wiem, może ucieknij, spróbuj jeszcze raz. Dawaj, matruner.
Dobra, lecę!
Może za drugim razem dasz radę. Szybko, uciekaj, uciekaj, tak, tak, tak.
Dobra, lecę po pomoc! Smile! Jest, lecę po pomoc! Udało się, patrz!
On dalej, on nie widział ciebie, nie widział ciebie, on dalej buduje te kabelki.
Wow! Uciekam, uciekam, Smile! Jestem wolny! Ja!
Może ci się uda. Tak, dawaj, matruner, uciekaj, uciekaj, śpiewaj.
Dobra, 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 biegnę, już jestem blisko, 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 blisko. Je...
A.
Nie udało się, stary. Nie udało się.
To nie da rady, to nie da rady.
Nie ma szans.
O, to jest to ucieczki, jak to cały czas ściąga na stepa. No i dobra, mam, jestem podłączony. Będę miał teraz oczyszczenie.
Eee, co tu się dzieje? Stary, co to jest za jakieś kosmiczne rzeczy się dzieją, nie?
Kosmiczne? Już kośmitaju. Dobrze, on to oczyszczenie już podłącza.
Kośmitaju, kośmitaju, przestań mu to robić! Rozumiesz to?
Czuję taki chłód. Weź go może palnij, uderz go czy coś.
Nie da rady, on ma jakiś z glutów jest chyba, ty, normalnie.
Z glutów. Kuźwaj tą sibę. No tak, uwolnij mnie.
O, ty, może ciebie zaczął słuchać.
Ciekawelki piesie. Jeszcze ja spróbuję, ja wiem, że on tam jest, on mnie szuka.
O nie.
Łoźwaj te tutaj szybki. Uwolnij mnie, kośmitaju. Tak jest. O, szuka mnie, widzisz? Szuka, to udałem. Jeszcze przywódcą. Klękaj teraz.
Ej!
Klękaj.
To powiedz, powiedz...
Już.
Ale on ma miecz! Przestań, patrz! On przecież do, jakbyś był przewódcą, by nie miał miecza.
Klękaj. Słyszysz? O nie.
Stary, nie przesadzaj z tym.
Nie, to, to, to nie działa.
Nie, co? Teraz...
Teraz ty musisz wejść. O nie.
I co tu się będzie działo? Jakie to uczucie, Smile? Powiedz.
Chłód, poczujesz bardzo zimno, bardzo zimno. Będziesz chłód.
Brrr.
To jak cię oczyści to zewnętrznie, wewnętrznie, a ja teraz zwiewam.
Ej, faktycznie zimno.
Moja kolej. Szybko.
Dawaj, uciekaj, stary, uda ci się!
Może dam radę jak...
Nie widzicie! Wow, tu jakieś pioruny walnęły.
No ja wciskam jak najszybciej. Dobra, biegnę.
Dawaj, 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 uda ci się, Smile, patrz!
Uh, uh, uh. Przepraszam, szybko. Jest, dawaj.
Biegnie!
Kozak.
Ale pięknie jak szybciej, no ile sił w nogach ma? A, a, am.
Nie udało się, stary, no niestety. Patrz, tu jakieś prądy lecą. Ała!
O, o.
Ała!
To jest energia. On ci wszczepia energię, a mi nie dawał tej energii wcześniej.
Zimno! O nie!
No to nieźle.
O nie! Dobra.
Trzeba może wejdę do drugiego pomieszczenia, zobaczyć, co on tutaj ma przyszykowane.
O nie.
Ale zobaczył mnie, za dużo ryzykowałem, niepotrzebnie chodziłem z tobą.
O! Dobra, uwolnił mnie, uwolnił mnie! Kozacko. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje.
Ja przyszedłem do drugiego pomieszczenia zobaczyć szybko, co on tutaj planuje. Jakby to ominąć, SmileSlow, myśl, myśl, ty masz dużo, wiesz jak, wiesz jak, tylko co zrobić w takiej sytuacji? Nie w stanie...
Idę do ciebie, stary. Jestem.
Myśl, myślę, jakby to wyjść z tego, jak się nie zmienić, bo on znowu będzie kosmitą całym, wiesz?
Jestem. Co to za miejscówka?
I ty tak samo. Wszyscy staniemy się kosmitami. Co wtedy?
Nie, nie, nie gadaj.
Ma ten mieczyk.
Co tu jest?
Przygotowuję kolejne. Ty sprawdzasz tam jakieś, nie klikaj tego czasami. Nic nic nie dotykaj, naprawdę.
Weź, zobacz, to jest... To wygląda jak trąba słonia. Zobacz na to.
Nic nie klikaj, nic. Czekaj, co ma w ręku? Patrz to!
Jo.
Widzisz to?
Jo! Co on miał?
Eee,
Jakiś komputer. Patrz, jakiś...
nie wiem, a tu coś było dużego.
O, jakiś młot.
Nie wiem, dobra.
Co on wyprawia?
Matruner, no zrób coś, no. Potrafisz jakieś sztuczki albo cokolwiek.
Dobra.
Nie wiem, za to nie wytrzymy zaraz.
Panie kos... Dobra, może ja z nim porozmawiam, czekaj. Panie kosmito, my tak naprawdę... Proszę, proszę się, proszę się zatrzymać, nas posłuchać. My po prostu jesteśmy tutaj podróżnikami. Poproszę, żeby... Wie pan, no nie chcemy po prostu nic złego tutaj zrobić. Chcielibyśmy po prostu wrócić do domku. Wie pan, jak to jest, no... Pan na pewno też ma...
Wie pan, wie pan, kosmita! Nie wytrzymię zaraz.
Pan też na pewno... Pan na pewno też tęskni za swoją żoną. O, o, żoną! Ała! Ła, uderzył mnie Smile, co mam robić?
To nieźle go przekonałeś. Normalnie
Nie, chyba to nie zadziałało. Ej, dobra, zawijamy stary wrotę.
niesamowita rozmowa, matruner. Piękna przemowa.
<laughs>
Widzowie, bława w komentarzach dla Matrunera. <laughs> Niestety to nic nie dało. Eee.
Nie. Dobra, mam miecz, to...
No i co?
To nie są przelewki, stary, musimy iść. Smile.
O nie, on chce nas zamienić na milion procent tu w środku w kosmitach.
W co?
Tutaj ja miałem wielką przemianę.
Ła! Uderzył mnie!
Tutaj, widzisz? Tu ja się stałem oficjalnym kosmitą i on prawdopodobnie chce nam to zrobić teraz.
Ale...
Abyś ty tam stanął i później ja i wtedy staniemy się kosmitami i zamknął drzwi.
Nie gadaj.
O nie.
Zamknął drzwi! Jak my stąd wyjdziemy?
No to dobra. Matruner, chciałbym ci coś powiedzieć. Byłeś moim najlepszym przyjacielem jak aureoks. Teraz nie wiem, co się z nami stanie, ale to już może być po nas.
Weź mi nawet takich rzeczy nie gadaj. Weź mi nawet takich rzeczy nie gadaj, błagam cię.
No. No, no, patrz co on robi. Tutaj to się przemienia. I nawet nie jesteś z tego świadom, co tu się działo. Ale ja tu miałem wielką przemianę.
Nie.
Tu się zacznie kręcić w głowie i tak dalej. Ej, wchodzi we mnie! Czerwony, czarny, czerwony.
Czemu on tak patrzy, podchodzi do ciebie, do mnie?
No, już chce nas złapać.
Co on sobie wyobraża?
Patrz, co trzyma w rączku. Chcę cię wziąć na to, ej. No zostaw mnie, kosmitaju, bierz Matrunera. Nie mnie pierwszego, Matrunera.
Nie, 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 nie.
A idzie, patrz jak jest.
Tu jest wyjście! Ej, Smile, tu jest wyjście! Patrz, patrz, możemy wyjść tam po lewej stronie.
Gdzie jest wyjście?
Zobacz, po tamtej stronie.
Ej, czekaj, o też tu zrobił wyjście, dobra, uciekamy tędy, dawaj.
Okej.
O, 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 o.
Dobra, co to jest za... To wygląda jak jakaś... Gęb...
Tego jeszcze nie widziałem ani razu. Co to jest?
Smile, to wygląda jak jakaś gęba. Nie wchodźmy tam.
A, o, o. Ja tego ani razu nie widziałem. Tego nie było jeszcze w wiosce. Jak to wygląda?
O co kaman.
O, o. No to już żegnam się z tobą, Matruner.
Patrz, to są jakieś w ogóle bloki, które...
On tam, patrz, aj, bo macha ma mieczyka, musimy tu wejść.
No.
Inaczej nas rozwali.
Ej, oni w ogóle... Nie, no przestań, nie wchodź tak na mnie, no. Dobra, idziemy, idziemy już.
No nie no.
Spokojnie, spokojnie, panie.
Ty pierwszy, nie wiem, dobra, ja pierwszy poświęcę się. Jakie te bloki są, patrz, jakie kolorki. Co tu się dzieje, jakiś... A, wir! Teleportacja, co?
Smileslow, myślisz, że to dobry pomysł, żeby tam wchodzić?
Czuję jakieś dziwne... Co?
Myślisz, że to dobry pomysł, żeby tam wchodzić?
A co, mamy inny wybór? Patrzę z tyłu za tobą.
Czemu?
Uważaj. Jak tu się kręci.
Jezu, jak tu można jakiejś epilepsji dostać? A!
Ło!
Panie kosmito, spokojnie, spokojnie.
Jakieś jest lewe pomieszczenie i prawe. Złącza jakieś. No co mamy zrobić? Kosmita w lewo nas prowadzi, tu musimy przejść.
Gdzie, kosmito, idziemy? W lewo.
O, dwa pomieszczenia dla nas. On chce nas jednocześnie przemienić. No to nieźle teraz. Co mam? Kosmita, no zostaw to ja, twój przywódca. A mam tu wejść.
<laughs> Ale tu jest tylko jakaś czarna woda.
Dobrze, już wchodzę, no.
I co, ja mam też tu wchodzić?
Woda? To nie jest woda, chłopie, to jest taka ściecz, nie wiadomo jaka.
No dobra, wchodzę. Wow! Dobra, jestem.
To czarny ekran. O, jestem w tym. Ble, kopię, ble.
<coughs>
Ale no prze mnie przychodzi. Oczyszczenie, dobra, muszę wyjść, bo nie wytrzymię. Muszę wyjść, muszę wyjść. O, ej, to mi oczyściło, naprawdę.
Ty, patrz on... Patrz, on postawił tutaj te bloki, które... Ale czemu tylko u mnie, a u niego, panie kosmito? Może u niego też by warto było coś takiego zainteresować się zrobić, halo?
Czekaj, czekaj, czy to jest coś związane z przemianą, czy z czymś innym? Bo mam wrażenie, jakbym tego jeszcze nigdy nie widział. O co tu chodzi? Tu jest drugie pomieszczenie.
Czekaj, co ja mam z... znowu wejść? No dobra, wchodzę.
Wejdę tutaj. Nie, z prawej komory jakby na lewą?
O nie! Dobra, już idę.
Ty, czy, czekaj, czekaj. Zaraz, zaraz. O co tu chodzi z tym połączeniem? Jedna komora dla mnie i druga komora dla ciebie? Z połączeniami? Czy my mamy się w kogoś zmienić, przemienić, stać się kimś?
O nie!
O co tu? Nie rozumiem tego. Pierwszy raz takie coś widzę. Tutaj samo, tak samo te bloki. Energii za dużo to czuję.
Wow! On mnie bije! Smajslu.
Prowadził ciebie. Dobra, o, meteoryt w ogóle mu walnął, czaisz?
Co to za miejscówka?
Miał takiego peka.
Co to za miejscówka?
Zapomnieli chyba zrobić sufit u góry.
Ty, nie ma sufitu.
<laughs> Niemyślący kośmitaju.
Ej, chodź! Mus, muszę ci coś pokazać. Chodź, Smajslu, chodź, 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 chodź. Patrz.
Co chcesz pokazać mi?
Weź, kucnij i idź w tą stronę.
Tak?
I patrz w dół, tak jakbyś w ogóle nie szedł. Albo mega powoli.
Jo, jak to wygląda! Nie, nie chcę na to patrzeć, matruner!
Ja! <laughs>
Ogarnij się, matruner, co z tobą jest? Nie patrz na takie rzeczy!
Co tu się dzieje?
On chce wprowadzić teraz.
Ej.
Musisz chyba tu wejść. Czekaj, bo on zamyka nas.
Ej, zamk- zamknął drzwi. Panie kosmito.
Tu chodzi z jakimś łączeniem, ale nie rozumiem o, o jaki transfer, przemiana, co, co, o co tu chodzi z tymi połączeniami? Czekaj, smileslow myśl. Czekaj, ja nie widziałem takiego czegoś wcześniej. Co nam chce zrobić? Jeśli to nie jest przemiana, jeśli, jeśli to...
Patrz, tutaj jest jakieś połączenie, energia i tutaj jakiś płyn. Ty, on tutaj za... coś jakby łączy? Czy coś takiego?
Eee, płyn eee, tutaj z jednego ma wpłynąć do drugiego. Czy on chce nas zmienić, przemienić jednocześnie? Nie rozumiem tego. Co mamy teraz wejść, ale uciek- ucieknąć nie da rady. Patrz, ja nie, nie przeskoczę tego. Nie dam rady. Zostaliśmy uwięzieni, patrz. Nie mogę tego przeskoczyć, ej.
Ej.
Ach.
Eee...
Dobra, nie dam rady.
I nawet tutaj nie da rady, gdzie niżej.
Chyba że wyciągnę mieczyk i spróbuję go uderzyć.
No nie. Panie kosmito! Panie kosmito, czy może...
Ej, mam mieczyk.
Ła! Ej, uderzył mnie! Ła! Co się dzieje? Czemu mnie bijesz? Panie kosmito, proszę się uspokoić.
Czekaj, zostaw go! Ej, nie, nie, nie rób, chodź, podejdź do mnie, podejdź do mnie, matruner.
Ej, Smile! Co ja się boję? No, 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 no.
Nie, nie, czekaj, niech on, so, niech on sobie robi to swoje, bo ma mieczyk. Ale zaraz, czekaj, czekaj, chodź, chodź, podejdź, podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu.
Wow. No, co jest, stary?
Ja, ja, ja mam mieczyk zaklęty, ja mam siekierkę, mogę tobie rzucić tą siekierkę i z mieczykiem go zaatakujemy. On tam stoi, widzisz? Buduje to. Ej, dawaj, ja ci rzucę tą siekierkę, masz?
Dobra, dawaj, rzucaj, stary, ja, ja spróbuję jakoś się na niego rzucić.
Masz tutaj siekierkę? Ja mam, ja mam diamentowy miecz zaklęty.
Wow!
Odwracamy się.
Wow!
Trzy, dwa, jeden, dawaj, rzucamy się na niego. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 lecimy, ty kurde zielona parówko!
Dawaj teraz, a masz, a masz, a masz, atakuj go, dawaj, dawaj w niego, a masz.
Bez, a masz. Dawaj, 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 patrz, gonimy go!
Z mieczyka cały, full, full, full go, full go, nie mnie, tylko jego.
Wow! Sorry, uderzyłem cię niechcący.
Ej, co jest?
Ła, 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 ła. Dobra, ma miecz, ma ten miecz zielony.
Co jest? Zabrał mi wszystko!
Jak ci zabrał wszystko?
No nie mam nic! Zniknęło mi!
Co?
Całe kół! Razem z mieczykiem!
U mnie tak samo, ej! Oddawaj moje itemy!
Eee, nawet to!
Przecież miałem jedzenie.
Wziął mi wszystko, a tyle rzeczy miałem w eku, jedzonko miałem!
Smile, on...
Miałem tam tyle itemów.
Nie chcę cię zasmucać, ale on podłącza to wszystko.
Eee.
Zobacz.
Ja, tu jest jakiś komputer.
Zobacz.
No dobra, no. Dobrze, to już już niech to robi, nie chcę.
Ej.
Już nie, nie mam sił, matruner, ja już wchodzę z własnej woli.
Każę ci wchodzić.
Matruner, ja już nie daję rady, wiesz? Ja...
Ja też, ja już jestem tak wyczerpany psychicznie. Panie kosmito, ja mam teraz tutaj włazić?
Zobaczmy po prostu, co się stanie z nami i tyle w temacie.
Dobra.
Tu jest jakieś wpuszczanie do mnie czegoś.
Wow.
U ciebie tak samo. Zamknął nas teraz.
Czekaj, widzę, że jest energia wpuszczana.
No. Zobaczmy po prostu, co się stanie i tyle. No co, co by dalej, nie? Dobra, no co, czekamy. Patrzymy, ja tu czuję coraz bardziej zielone.
No.
On nas podłącza jeszcze z tyłu to leci w ogóle i z przodu.
Zobacz, jakieś niebieskie bloki znowu.
Połączenie
Ej, co jest grane?
między nami. Ostatni kabelek. No to... Matruner, ja coś powoli zaczynam czuć. Spójrz na mnie, tu jestem.
Smile, nie wiem jak ty, ale ja się czuję beznadziejnie, ale coś mi się tak...
Czemu tobie głowa kręci się?
O nie!
Ej! Czemu mi też się kręci w głowie?
Nie wiem, co się dzieje! Smileslow! Ratuj nas! Co my mamy w tym momencie zrobić?
Czemu mi się kręci w głowie razem? Już nie widzę powoli ciebie, matruner!
Wow!
Matruner! Ła, lewo, prawo!
Wow! Wow!
Ale jak?
Wow, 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 wow.
Wow!
Dobra, ej, przestaję, przestaję.
Jak się kręci szybko, jak? Ale na lewo, prawo rzuca mnie! Jak szybko!
Smile! Smile! Nie...
Ej, nie mogę przestać! Co jest z moją głową?
Mi już jest, mi przestaje, okej.
Przestaje?
Nie mam zielonych kropek! Nie mam zielonych kropek!
Ale mi dalej!
Na łapce nie mam zielonych kropek już.
Co?
Ale sztosik.
Dlaczego ja mam jakby twoją łapkę?
Smile!
Dlaczego ty jesteś jakby mną?
Ja jestem tobą, a ty mną! Co jest grane?
To!